W Jasielskim Inkubatorze Przedsiębiorczości odbyły się Dni Otwarte. Wydarzenie było okazją, by poznać przestrzeń i ofertę inkubatora oraz spotkać się z ekspertami.
Wiedziałem, że są dni otwarte, więc skorzystałem z możliwości.
Eksperci odpowiadali głównie na pytania dotyczące pozyskiwania środków na rozpoczęcie działalności oraz ulg i zwolnień dla młodych przedsiębiorców. Jasielski Inkubator Przedsiębiorczości został otwarty w ubiegłym miesiącu. Obiekt zlokalizowany jest w zabytkowej kamienicy przy ulicy Kazimierza Wielkiego. Do dyspozycji klientów przygotowano 10 stanowisk w przestrzeni Open Space, dwa zamykane biura dla 3 i 2 osób oraz sala konferencyjna, która pomieści 20 osób. Z oferty inkubatora mogą korzystać podmioty, które prowadzą swoją działalność nie dłużej niż 2 lata.
Podkreślić jeszcze należy, że ci przedsiębiorcy mogą korzystać, którzy się wpisują, których branża wpisuje się w inteligentne specjalizacje województwa, to znaczy w jakość życia i w informacje i telekomunikację. Ta branża IT jest główną, wiodącą branżą naszego inkubatora.
Przedsiębiorcy, którzy zdecydują się na ulokowanie biznesu w inkubatorze, będą mogli liczyć m.in. na bezpłatne usługi doradcze.
Przede wszystkim osoby, które planują rozpocząć działalność gospodarczą, będą zastanawiać się nad formą prowadzenia tej działalności. I tutaj mamy w naszym prawie bardzo dużo możliwości i naszym zadaniem jako inkubatora będzie wskazanie właśnie, czym te formy się różnią. Jest to oczywiście ogólnie na tyle, na ile będziemy w stanie to zrobić, ale generalnie będziemy się kierować wsparciem dla osób młodych, nie tylko dla młodych, dla wszystkich, którzy będą chcieli rozpocząć prowadzenie działalności. Właśnie w zakresie wyboru formy prowadzenia tej działalności, podstawowych umów, które w danej działalności trzeba zawrzeć. W tym zakresie będziemy, ja w kwestii prawnych, inni panowie i panie w innych kwestiach będziemy udzielać porad.
Budowa obiektu kosztowała blisko 1 800 000 złotych. Na realizację przedsięwzięcia jasielski samorząd pozyskał dofinansowanie ze środków unijnych w wysokości 900 tysięcy złotych.